Hej, witajcie z tej strony Glaceonka, a w dzisiejszym odcinku przechodzimy sobie łatwy parkurek, tam mamy koniec chyba, bo nie widzę dalej, dalszej tej, więc nie jest trudno, a my się zabieramy zaraz za przechodzenie tego. Ale najpierw, jeżeli mnie jeszcze teraz nie subskrybuje pewna osoba, która to ogląda, to teraz klika szybko czerwony przycisk subskrybuj i nadrabia moje filmy i je polubia. I wpadajcie też na mojego Instagrama, Glaceonka. Jesteście tam mile widziani. A dzisiaj ze mną jest...
Zuza Pokemon i dzisiaj było śmiesznie przyszłam z tym swoim, z tym swoim oczywiście skinem. No piękny jest, prawda? He, he.
Ona się nazywa Lipionka czternaście, czyli oto.
<laughs>
O. No okej. Zacznijmy przechodzić parkurek. Mm, easy obby to się nazywa, więc no.
Więc jest easy.
My sobie tak... O, będziemy przechodzić.
To jest akurat easy. Ko, ko, ko.
Dobra, tu mamy schodki chyba, które znikają, bo widziałam. Więc lecimy dalej. Kurde, zaraz ja spadnę.
No szybciej tam, Glaceonka.
No.
No wiem, ja jestem ogólnie bardzo słaba w to.
No to prawda. Mimo że jest easy. O, widzę, że to będzie coś fajnego. Jakaś zjeżdżalnia.
No idziesz.
Dobra, tu patrzę, jak ludzie przechodzą. Kurde, źle. Niebieski. Kurczę. O co jest?
No idziesz tu. No ile się na ciebie czeka?
Ale ja... Um, no.
Co, gdzie ty jesteś?
No tutaj już dawno.
Co?
No to ile się na ciebie czeka? No.
No zaczekaj już na mnie.
Dobra, czekamy tylko, skończymy te piłki. Gdzie ty jesteś?
No tutaj przy tym.
Aha, przy tych portalach.
A jakie ty są tutaj, no, kolory, pamiętasz?
Tak.
To to, to to i to co?
Tak. Nie, to niebieskie.
Okej. A to?
Czerwone. O ja, ile się na ciebie czeka.
Eee, co?
No pewnie jesteś taka powolna z tym swoim skinem grubym. My tu mamy ładnego skina, no nie? E.
Spadłam.
No jak zwykle.
I, i,
To na easy obby.
i jeśli chcecie, to możecie też wpaść na mojego Instagrama, też jest, to jest Zuza Podłoga Pokemon.
No, polubcie nasze fotki, jeżeli wam się spodobają.
Jeśli wam się nie spodobają, też macie polubić.
No. Czekamy sobie, aż ona wreszcie przyjdzie. No na tych piłkach serio spaść.
Dobra, myślałam, że znowu spadła na ostatnim tym razem. My sobie tutaj przychodzimy i idziemy na te kółeczka. Ui!
No zaczekaj się na mnie, no kółeczka, no.
No to szybko chodź.
No przecież chodzę szybko, no. Ani razu nie spadłam.
To jest szybko. Wow.
Nie moja wina, że mój skin jest taki powolny.
No bo jesteś za gruba. Okej, idziemy. Tu też znika.
Jestem znikająca, o kurde, o kurde, znika mi to za tobą. No kurde, to, to jest przez tą babę.
Dobra, ja jestem.
To jest przez tą babę, ona chodzi po prostu po tyle. Kurde, przestań.
I faktycznie ona jest wkurzająca.
No o! No, czy to wredna baba?
Ech.
Przestaniesz?
Babo!
Kurde.
Nie, nie, ja tu zostaję.
Nie, no kurde, no co ona robi?
O, dobra, leć szybko, szybko.
O kurde, nie, to jest ten, ten...
Kurde, nie.
O kurde, nie, nie, nie.
Dobra, leć, leć.
Kurde!
Kurde. Ech, przez nią się nie wygra.
Nie, czekam. Kurde, no co ja mam z nią robić? Szybciej przechodź. O, ale ona jest... Lecę.
Szybko.
Nie, nie uda się, no. To... Ałaj.
Aha, dobra.
To tutaj to jest. Nie moja wina, tylko coś mi zasłoniło.
No kurde, ten chłop, gdy mu wlazłam na łeb, to po prostu mi wybrnął.
No szybciej, no, ile się na ciebie czeka? <laughs>
Hehe, a ile się na ciebie czekało i będzie czekać i czeka. Boże, chłopie.
Kurde, czy to spycha?
Chłopanie. Nie.
To spycha.
Mm. Nie.
Tak.
No ile się na ciebie czeka?
Jakby raczej na siebie.
Ta, na mnie.
Tak.
Mhm. Oczywiście.
Gdzieś to przyszłaś?
No.
Hop, hop, hop.
Możecie mi polecać, z jakim youtuberem jeszcze e, nagrać.
Ale ty przecież tylko mnie znasz.
Nie, ja znam dużo youtuberów.
Ale w sensie tak osobiście.
No nie. Na przykład załóżmy Lina Horses na przykład. Pozdrawiam.
No i tylko tyle.
Nie znam Zuzę Pokemon, znam...
No i tylko tyle. No to kogo jeszcze znasz tak osobiście?
Tak osobiście to różnych znam.
A co jeśli, a co jeśli twoi widzowie zażądają kogoś sławniejszego niż tylko zwykła ja na przykład?
No to wtedy z nim nagram.
Serio?
No.
<laughs> Przecież znasz tylko ledwie mniej tą linę.
Tak osobiście to znam jeszcze Skorbanenko. O, mamy zjeżdżalnię, tylko czekamy na nią. Dobra.
Tak, czekam na nią.
Dobra. Skorbanego królika znam tak trochę.
Serio? O Boże, no słuchaj, czekaj jeszcze na mnie.
No ale no, no, no tak no. Wilonek Pokemon.
Kurde, ku- o, udało mi się, to baba już chciała. No szybciej, no ile się na ciebie czeka na tej zjeżdżalni? O, ale ona jest super.
No ui. Tiriu. Ehehe. Szkoda, że nie można powtórzyć tego.
Hop, hop. Można, odłącz się i dołącz.
Nie, dzięki.
To jest trudne jest.
Trudne.
No tak, tak, takie wysokie.
To na pewno. Jak ja to bezbłędnie przechodzę. Uj.
No zaczekaj na mnie.
Wow. Jeszcze niedużo zostało nam do końca, więc nie ma tu spychaczki.
No kurde, spichnął mnie gość.
No dobra, może na tym.
No kurde, a ty to widziałaś?
Nie.
On mnie spichnął.
No widzisz. Ale dobra.
Ja przed nim uciekam, uciekam.
No idziesz.
Ja biegnę, idę.
Mhm.
Tym razem sama spadłam. Okej, ale przynajmniej ten gościu jest przede mną.
Możecie napisać w komentarzach, czy @ZuzaPokemon jest nubem bardziej, czy prosem w parkurach. Nie wiem. O ile będą włączone.
Jest.
Wow. Ekstra.
I żeby nie było, słuchajcie, <clears throat> pomóżcie mi trochę, bo jeśli chodzi o komentarze, to tak trochę u mnie słabo z tym.
Mi też pod shortsami rzadko to mam.
Ja mam tylko na dwóch filmach, a y, włączone komentarze, a ciągle robię po prostu to samo. Ja już nie mam pomysłu, jeśli macie jakiś, jeśli macie jakikolwiek pomysł, jak inaczej jeszcze włożyć.
A może YouTube ci po prostu, może ci YouTube po prostu wyłączył. Na przykład tam, gdzie mieli ocenić w komentarzach, a jeżeli, no bo nie było ich, więc mogą sobie ocenić tak po prostu dla siebie, no bo mieli ocenić w komentarzach, a akurat były wyłączone. Trudne to serio schody.
Nie, nie schody. Kurde, miałaś na nie czekać!
Przecież czekam.
O nie, ten gość mi tutaj znika całe schody.
Dobra, lecisz.
Lecę, no kurde.
Ale ty wyglądasz jak grubcio jakiś.
No wiem, uwielbiam tego swojego skina, chyba będę nim codziennie.
O nie. Masakra. W Brock...
Codziennie.
Chcecie, żebym nagrał Brookhaven, to wbijacie dużo kciuków do góry.
No szybciej, ile się na ciebie czeka.
Fajne te roloniki.
Tak fajny taki efekt, jak się przez nie przeskakuje.
No. Uj.
Ten typ chyba cały czas na nas czeka. Wiesz, ja go...
Może, może chce się z tobą zaprzyjaźnić.
Nie, co tam, co tam ze mną? Przecież ja to jestem to ta, ja to jestem brzydka. Sama przyznaję, że ty masz piękny skin.
Piękny. W cudzym słowie.
Takim grubciu jak ja, to się nikt nie zakocha.
<laughs>
Hop, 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 hop.
A w realu?
A w realu to ja nikogo nie chcę.
Eee. Uj, uj. No i ile możesz to robić?
No ile tam to mogłaś robić?
A, a ile ty cały ten parkour będziesz robić? Dobra, ja już lecę. Lecimy. Tiru, tiru, tiru.
No czekaj, miałaś na mnie czekać, żeż.
Dempsey, dempsey.
A co, i co tutaj? Chyba żółty? Okej, teraz tu, okej.
No idziesz, typie.
Kiedy koniec?
Uj, sobie zobacz.
Już niedługo.
Tu mamy tęczowy tunel.
O, uwielbiam taki efekt, o Boże, jest to kocham.
Ja kocham te tęczowe tunele.
I teraz <laughs> nie da się wejść na samą górę, na samą górę, ale spadam.
Tiri, riri, tiri, riri, tiri, riri, tiri, riri.
O Boże, o, bo, o Boże, o Boże, o Boże. Hop, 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 hop,
Mm, teraz jakieś pomarańczowo żółte były krążki, teraz mamy zielone.
hop, hop, hop.
I teraz fajne jakieś te.
Halo, miałaś na mnie czekać, rzecz.
No i dobrze, dobrze. Lecisz, bo trochę długo to robisz. Uj, ale fajny był efekt. Specjalnie to tak zrobiło się fajnie.
Wow, wow. Jest, udało mi się.
Ła, ale fajne. Spróbuj se.
Ale co?
Tak spaść z tego, tak, że wskoczyć w tą szczelinę.
No ja spadłam już.
Aha, dobra. No ale dobra, już lecimy.
Nie wiem. Nie wiem, to wcale nie był jakoś efekt fajny.
Dalej. To fajne. Mi się podobało. <laughs> O, tam mamy schodki i tam koniec parkurku.
Może zobaczyć, jak to... Muszę zobaczyć, jak to wyglądało, jak to wyglądało na twoim odcinku, ponieważ może u ciebie to za pierwszym razem wyglądało fajnie.
No, ale okej, lecimy po schodkach.
Jej, ciekawe, co jest na końcu, w sensie kiedyś to przeszłam, ale...
Tiri.
To jest ogólnie...
Ja mega dawno tam.
To jest, to jest ogólnie mój pierwszy parkour, który przeszłam.
Mm.
Dobra, no ile się na ciebie tam czeka?
Tu sobie z widzami zwiedzamy wszystko po kolei. A ty to tylko sobie się ścigasz i ścigasz.
Okej, zaraz będziemy...
A, dobra. Ale dobra, lecimy. No i rzecz w typie. Ale grubcia z ciebie. Uj. No to mam domek trójkątny, ale super.
No już zaraz będzie.
Słuchajcie, mam pomysł.
No, jedziemy, jedziemy. O Jezu, no co, no halo, no. Mia, masz tam na mnie czekać, czekaj tam na mnie.
O, kocham to. Poczekam zaraz.
Zaraz, no miła jesteś.
Mm, mam plan. Zobaczcie, jaki super ten efektowny domek. Obejrzysz sobie na moim filmie, to... No,
No halo, no czy miałaś na mnie czekać?
no przecież czekam.
Ja się nie widzę. No kurde, no przestań!
Ui. Sobie poczekałam. Będę sobie tutaj czekać i się fajnie bawić. Aha, dobra.
Okej, co tam jest? Co to jest? Co to jest?
Ui.
Halo, a co to jest to, to, to kolorowe?
Nie wiem, coś tam dostałaś.
Co ja dostałam?
Nie wiem.
Nic nie dostałam. Light, dark. Czekaj. O, je, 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 je!
Ale dobra, nie chcę huśtawek. Co ty zrobiłaś?
Woo!
W które ty wlazłaś?
No, no tutaj. I teraz zaraz tego zeskoczę tam na dół.
No, o co to chodzi?
No, już co tu bierzesz? I się świetnie bawisz. Wow! No kurde, nie chcę. A co to jest?
Ehe.
Jacuzzi!
Co ja mam na łbie?
Co ty masz na łbie?
Co ja mam na łbie?
Skąd ty to wzięłaś?
Ja to wzięłam stąd.
O kurde. A, proszę. O Jezu, o Jezu, co ja mam na łbie?
Dobra, możemy z ciebie zrobić brzydala. Możemy to wszystko wdać. Poczekajcie, odtąd.
Ej, gdzie jest normalny? Normal speed, proszę, chodź, kurde, to mi normal speed.
Robimy z ciebie brzydala.
O Jezu, nie! Spadłam. O, jestem już normalna.
No.
Szczęście. Okej, a co to jest? Co się robi?
No i jak wyglądamy?
Paint pencil.
No pięknie.
O! Jestem piękna, nie uważacie?
Ja jestem tu piękniusia, hehe. No ale co? I chyba skończymy na tym nasz odcinek. No i jeżeli wam się filmik spodobał, koniecznie dajcie łapkę w górę.
No chyba?
I subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzach, z kim chcecie jeszcze, żebym nagrała odcinek. Czy wolicie, gdy nagrywam sama? Czy może z Zuzą Pokemon nagrać?
A co to jest?
Nie wiem, zobaczymy. Ale w każdym bądź razie, w każdym bądź razie ja się z wami żegnam.
O, proszę, stawia piłeczki.
Pa!